Siemanko, dziś jesteśmy w Krynicy, jest końcówka marca. Śniegu jak widać nie zostało za dużo, ale warunki, jeśli chodzi o stok, snowpark, są mega dobre. Jest to zdecydowanie mój ulubiony ośrodek w Polsce. Postaram wam się w tym filmie powiedzieć dlaczego. Uważam, że jest to najlepsze miejsce w Polsce na, na snowboard. Oczywiście możecie się ze mną nie zgodzić z tym, ale tak jak wam wspominałem, jest to moje zdanie. Tutaj z krzesełka widzimy sobie główną czerwoną trasę, która ma niecałe dziewięćset metrów. Wrócimy sobie może najpierw do tego, ile gdzieś tam trzeba jechać czasu z Warszawy do Krynicy. Także jest to czterysta kilometrów, mniej więcej pięć, pięć godzin jazdy. Tras tutaj może nie mamy jakoś mega dużo, wstawiam wam teraz mapkę. Ceny karnetów również zaraz wstawię. Ja osobiście mam tutaj karnet sezonowy. Jeśli przyjeżdżacie więcej niż tam na, na tydzień czasu, opłaca się to zdecydowanie najbardziej. Warto korzystać z promocji na Black Friday, Black Week, czy tam cały, w całym listopadzie przeważnie są promki. Naprawdę można tutaj kupić dość tanio karnety. Na samej górze mamy wieżę widokową, na której szczerze nigdy nie byłem, ale na pewno jak przy takiej pogodzie jak jest dzisiaj warto wejść i sobie tutaj obczaić, obczaić widoczki. A tutaj z krzesełka cały czas możemy obserwować teraz ten najszerszy fragment tej czerwonej trasy. Czasem w Alpach mam problem, aby znaleźć sobie taką trasę. Tutaj jesteśmy na samej górze tej traski, tu jeszcze nie jest tak szeroko, ale zjedziemy sobie minimalnie niżej. Możecie zerknąć, jak tutaj mega, mega szeroko się robi. Nachylenie jest idealne, bo jest to niby czerwona trasa, ale mimo wszystko jest ona dość łagodna, także da się pojechać fajnie ciętym, trochę szybciej, z większą prędkością. Jeśli chodzi właśnie o poprawianie swojej techniki, naukę jazdy na snowboardzie, jak dla mnie jest to top. Oczywiście, jeśli ktoś lubi gdzieś tam bezsensownie, może nie bezsensownie, ale po prostu tłuc kilometry na trasach, tak jak w Alpach, no to no nie znajdzie tutaj nie wiadomo jak dużej ilości tras. Jest również ośla łączka, też sobie zaraz koło niej przejedziemy, gdzie jest taśma, nie orczyk. Jest to również mega, mega komfortowe dla tych, co zaczynają sobie jazdę na desce. Po prawej stronie za tymi drzewami mamy trzy, jak dla mnie ogromne hopy, może nie dla wszystkich, czyli dla tych, co gdzieś tam dłużej jeżdżą na snowboardzie, skaczą, to to jest z tego co pamiętam chyba osiem metrów, dwanaście i czternaście. Ta czternastka teraz jest zamknięta, no bo już jest gdzieś tam koniec sezonu. I tak szacun, że to jeszcze w ogóle wszystko działa. Mamy również drugi wyciąg, takie same krzesło i niebieską traskę, także jak gdzieś tam mocno pada, wieje, to gdzieś tam nie marzniecie na tym krześle i po całej długości tego krzesełka jest snowpark, także wychodzicie z krzesła Wjeżdżacie do snowparku, snowpark się kończy, macie tam dosłownie parę metrów i, i wsiadacie z powrotem do krzesła, także gdzieś tam to jest super, ale dobra, o snowparku później. Jak widzicie, pod koniec marca jest czwartek, nie ma tu za wielu ludzi, na trasie dookoła świata jestem całkowicie sam. Jak dla mnie największym plusem jest to, że tutaj nawet w szczycie sezonu, ferie, tutaj prowadziłem szkolenia na tej czerwonej trasie do godziny jedenastej. Nigdy nie było kolejki większej niż na jakieś tam osiem minut stania, tak? Co gdzieś tam w tych topowych ośrodkach w Polsce, no ja niestety nie mam cierpliwości, żeby, wiecie, stać pół godziny albo i więcej w kolejce, żeby sobie raz zjechać. Z perspektywy gdzieś tam prowadzenia szkoleń również jest to całkowicie bez sensu. Mam nadzieję, że po tym filmie to się za bardzo nie zmieni i nadal w przyszłym sezonie będę mógł tutaj przyjeżdżać z grupami i w miarę sprawnie będzie to wszystko szło. Wiadomo, że jak w jakiś mega oblegany weekend przyjedziecie, czy jak Trzech Króli o godzinie dwunastej, na pewno ta kolejka też będzie, tak? Tak żebyście mi nie pisali też, że byliście i była kolejka, ale to polecam wam wtedy, jak jeśli chcecie pójść na tej czerwonej trasie, przyjść z samego rana, tak? Zapewniam was, że pierwsze dwie godziny swobodnie sobie śmiało, śmiało pojeździcie bez kolejek. Także tak wygląda tutaj traska dookoła świata. Jest ona dla mnie na przykład super testem, bo tutaj dojeżdżam właśnie na snowpark, na płaską deskę, tak? Jak ktoś przejedzie tą traskę bez zatrzymania, no to wiem, że może wjechać na pierwsze boksy, na pierwsze hopy, tak? Jest ona jakoś bardzo wymagająca, ale tej płaskiej deski jest sporo. Dobra, tutaj na chwilę zwolnię. Na dole widać tą taśmę, o której wam wspominałem. I ona jest na samym dole przy głównej trasie, tak? Ja tutaj teraz całkowicie pojechałem dookoła. Także tutaj widzimy, widzimy sobie tą taśmę, że na dole widać główną czerwoną trasę i tutaj za tymi drzewami jest właśnie taśma, która też codziennie jest ratrakowana, super przygotowana. Musiałem podskoczyć parę metrów, bo niestety zdecydowanie za nisko zjechałem. I tutaj ostatni taki płaski fragment, ale tutaj już z prędkością jest luz, można sobie, sobie skręcać. Bez problemu dojedziecie i zaraz dojdziemy na Słotwinkę, tak? Czyli na tą niebieską traskę, która też jest bardzo łagodna, bardzo przyjemna i po której całej długości idzie snowpark. I zobaczcie, niebieska trasa, koniec marca, pełna lampa, żadnej chmury na niebie, piękny sztruksik. Myślę, że narciarze, snowboardziści, wszyscy będą zadowoleni. No snowpark prezentuje się niesamowicie. Petarda. Powiem wam, że byłem tydzień temu w Verbier i kurwa dużo <laughs> bardziej się cieszyłem, że przyjeżdżam teraz tutaj do Krynicy, bo widziałem, jaka jest prognoza cały czas na stolicach, jaki jest warun, także tutaj przede wszystkim ogromny szacun dla osób, które ogarniają ten snowpark. To mega miejsce i serdecznie wam polecam, jeśli jaracie się snowboardem, chcielibyście zacząć jeździć w parku albo kiedyś jeździliście, chcielibyście do tego wrócić i snowparki gdzieś tam inne w Alpach wydają wam się za trudne, potrzebujecie się rozjeździć, to tu będziecie, zapewniam was, was zadowoleni. Nie znam szczerze osoby, która jeździ na snowboardzie w snowparku i byłaby niezadowolona z tego miejsca.
I wjeżdżamy sobie do snowparku. Po lewej stronie najpopularniejsza rura w parku, czyli dość krótka, szeroka, idealna do nauki. Obok łamana o podobnej grubości. Zjeżdżamy niżej, po prawej stronie tak zwana lampa, puzon, nazwijcie to jak chcecie. Po lewej stronie obok zaraz jest pierwszy płaski boksik, dalej rura. Za pierwszym boksem w linii mamy drugiego, tutaj w kształcie takiej tęczy. Tu po prawej stronie była płaska rura. Teraz właśnie wjeżdżam na piramidkę. Za piramidką po lewej stronie mamy najdłuższą rurę w snowparku i zaczynają nam się tutaj linie hop. Po prawej stronie mamy dwie hopy rozmiaru M. Po lewej stronie tak zwane grzybki, czyli bardzo małe hopy, idealne do nauki. Za pierwszym grzybkiem po lewej stronie mamy, mamy jeszcze walla. Pamiętajcie, że setup w tym snowparku potrafi się zmieniać w sezonie, myślę, że co najmniej kilkanaście razy. Tutaj drugi grzybek. I przed nami jeszcze jedna przeszkoda, której też nie było w tamtym roku. Za nią dwa kornerki, łamana rura, kolejna rura, jakby wam jeszcze było mało, oraz bardzo niska P C V-ka wkopana w ziemię. Także tak się prezentuje setup na, na koniec marca. Za moment na zakończenie wrzucę wam jeszcze kilka triczków, które udało nam się nagrać w styczniu. Dajcie znać, co myślicie o tym ośrodku oraz jakie są wasze ulubione miejscówki do jazdy na snowboardzie.